Pokładzie wspomnień.
Witajcie, witajcie.
My się zamieniomy w słuch.
Siadaj kuno. Tak właśnie was wzięło na wspominki. To ja se tak pomyślał, że przecież nie tak dawno jeszcze, człowiek był młodszy cosik, to przyszła taka pora jak i dzisiaj. Piękne, ciepło było, akacje pochniały, to się aż cosik człowiekowi robiło. Dziopiota śpiewały, wychodzili przed chałupę wieczorem, siadały na ławeckach, a chodoki brali co kto mógł, czy skrzypki, czy fujarkę, czy tyż heligonkę. No i grali, grali, ludzie się pięknie umieli wtedy bawić.
To było tak dawno, że ty, słuchaj, może se spocznij, co?
To tys.
Bo to, no, kunom.
Siądę se na chwilkę, e, widzę, że i herbatkę tu macie, e, to ta se wam mogę posiedzieć kawałek czasu.
Tak. No, wszystko mamy, no.
To tys, no ale, e, no ale to tak jest, no ty właśnie.
Turystycznie uprawiamy to życie przecież.
Naski Sawa to taki turysta, to syćko nosi przy sobie.
To, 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 jest, jak to się gada, bardziej samodzielnie, że syćko ma swoje.
Nie musi pytać nikogo.
To, to. No i tak wam powiem, wiecie, tys było tako dwóch chodoków z jednej doliny, jak to się godo, co to lubili i zaśpiewać, i zagrać. Byli, jak to gadają, do tuńca i do różańca. Jasiek grywał na heligonce. Ej, kruca, powiem wam, jak wyszedł na grabko, jak rozciągnął miech, jak popłynęły nuty po dolinie, to ja ze ptoki przestawały śpiewać. Telo pięknie było. A nutka leciała bez całą dolinę, odbiła się od smreków po drugiej stronie i wpadła do okienka Marysi. A ona siedziała w okienku i słuchała, i słuchała.
A czas biegł
Pięknie.
szumem drzew, strumieni.
Tak, jak to było. Czas biegł jak młody zając.
Tak było szybko kiedyś, mówisz.
Było.
Też było szybko.
Było.
Pięknie. No ale wiecie, Jędrek nie chciał być gorszy od Jaśka. No to on se wyszedł na swoją skałkę, wziął w ręce kozę, jak ją nadmuchał, jak ją nadmuchał, wiecie, to tak posły nuty przez caluśku dolinę, a Marysia w okienku też słuchała i nic ci na to nie, tylko słuchała.
Tylko ostrożnie, chłopcy, dobrze? Ostrożnie, nie chodźcie tam na dół, dobra? Nie bój. Ostrożnie. A gdzie Ala? Tylko ostrożnie, nie?
I tak wej dudy pięknie zabrzmiały.
I roz Jasiek, roz Jędrek grywali. Bez całą wiosnę. Marysia słuchała, ale wiecie, żadnego jakoś nie mogła wybrać, nie mogła się zdecydować. No i tak przyszło lato, zaczęły się zbiórki, siona zaczęły sknąć, dziopiota zaczęły pomagać przewracać to siono, składać kupy, no a przy tym śpiewały, ej, śpiewały, śpiewały.
Ale mag jeś wyczarował.
To jest, to jest. I wiecie, przeszło lato, przyszła jesień, kiedy się ziemnioki już wykopało, to było i wesele się uścieliło. No ale ani Jędrek, ani Jasiek Marysi nie dostali. Tylko on tak ze Ściereza, co to miał sześć murgów pola, las za wodą, a i chałupę jak się patrzy. Bo Marysi ojcy gadali tak, gdy jest muzyka muzyką, śpiew śpiewam, ale go z tego chałupy nie uczymy. He, że gazdy były grube, no to wiecie, wesele musiało być fest. Prosili całą wieś. Dwa tygodnie wcześniej schodzimy do rozmowy, zaprosali, pytali na wesele. Kiedy jechali do wesela, do ślubu, to im zesło, bo przecie z piętnaście bram było. Na przed kościołem, jak to w zwyczaju mają, chłopcy zatańczyli ścierskiego cofonego.
Bo was nadą nagrodzą, solić mi się nie dadzą, a mnie baby tak trzeba, Dziadowi kąs chleba, a mnie baby tak trzeba, jak dziadowi kąs chleba. A mój tata taki był, pudła robił z pudącu, koń pojechał z pudłami, przywiózł pyrki z pudłami. Koń pojechał z pudłami, przywiózł pyrki z pudłami.
Pięknie zahulali, pięknie. No i tak wam powiem, że ślub się odbył raz, dwa, jegomość się sprawił, no bo też był proszony na wesele, to myśli, co tam będzie po głodzie siedział. He, z kościoła to poszli cyczki do Brycek, do Wasąsków, posiadali, i wtedy się jazda zaczęła. A ze dyśle przez cały, bo każdy chciał pokazać, czyje konie lepsze, kto pierwszy na oborę wiedzie. Takie to wyścigi robili. Kiedy wjechali już na oborę, no to ich przywitali chlebą i solą. No i tak powoluśku, powoluśku zaczęło się to syczko rozkręcać. A ja se ta już od was pójdę pewnie, będę nie mam czasu, bo i muszę i zaraz rozmówić.
No herbaty żeś nie wypił.
Także trzymcie się tutaj pięknie, lecę, lecę, bo to wiecie, wesele się be-, beze mnie nie obejdzie.
Bóg zapłać. <laughs> Opowiedział. No pewnie.
Z Panem Bogiem!
Bogiem trzymaj się.
Bogiem.